Hollow Knight to gra stworzona przez Team Cherry składająca się tych oto trzech Australijczyków, którzy chyba wzięli za mocno do siebie stereotypów swojego kraju przepełnionego różnorakimi owadami i robakami. W rezultacie stworzyli ich własną adaptację australijskiego mikrobiomu i w tym materiale postaram się zwięźle omówić główny wątek związany z Pustym Rycerzem oraz jego zakończenia, by przypomnieć sobie lore przed premierą Silksong. A zatem historia sięga odległej przeszłości, długo przed założeniem Królestwa Hallownest. W mrokach otchłani istniała prehistoryczna cywilizacja robali, która czciła tajemniczą pustkę, mroczną, płynną substancję, uważana za istotę wyższą. Z czasem z niewyjaśnionych okoliczności ów cywilizacja zniknęła, pozostawiając jedynie po sobie skamieliny czy posągi. Jednakże okolice przyszłego Hallownest zamieszkiwały również różne grupy społeczności, takie jak pszczółki z Ula, Bractwo Modliszek, ślimaczy szamani, pająki z Deepnest, grzybki z grzybowych pustkowi czy mchy z Green Path. Tak, wiem, że daleko tym dwóm ostatnim do robactwa. W równowadze do pustki stała wielka ćma o świetlistej nazwie Radiance.
Blank.
Opisywana jako świetlista istota jaśniejsza od esencji, która dała życie społeczności ciem. Radiance posiadała władzę nad krainą snów, dzięki któremu potrafiła zmusić i manipulować większością grup społecznych robali do oddawania jej czci. I zapewne kadencja ćmy ciągnęłaby się nadal, gdyby nie przybycie nowego kandydata. Ogromniastego robaka Wyrmy, kolejnej istoty wyższej, która to posiadała umiejętność w jakimś stopniu przewidywania przyszłości. I tak sobie przewidziała, że to będzie jej nowa miejscówka do osiedlenia się. Złożyła zatem jajo, z którego wykluł się zreinkarnowany blady król, upodabniając się w tym sposobem do mieszkańców, oferując rozwój technologiczny oraz rozum i godność robala. Wszystkim tym, którzy będą gotowi oddać cześć, tym samym dokonując zamachu stanu na aktualną manipulacyjną boginię. Nawet same ćmy odwróciły się od niej, sprawiając, że Radiance z czasem straciła na znaczeniu w świadomości robali i przepadła w niepamięć. Pod swoimi rządami Blady Król założył królestwo, rozszerzając terytoria na sąsiadujące tereny i dzieląc się technologią, przyczyniając się do wybudowania stolicy, miasta łez, czy środków transportu, jak linie kolejki czy rogacze koleje pociągowe. Zawarł sojusze m.in. z klanem Modliszek, które pomimo zachowania neutralności wobec króla, pełniły strażę przed pająkami z Deepnest. Gzipki, będące kolektywnym systemem organizmów, przyjęły rządy Bladego Króla, wierząc w jego zdolności przewidywania przyszłości, czy z mchowymi robakami, które dołączyły do sojuszu, pozostając lojalne wobec swojego ślimaczego bóstwa Un.
Wydawać się mogło, że rządy króla będą sprawowane wiecznie.
Nic bardziej mylnego.
Pomimo porzucenia, Radiance nie została zapomniana. Coraz częściej zaczynała objawiać się w snach mieszkańców Hallownest, a gdy ci próbowali się oprzeć, zaczynała infekować ich umysły, sprowadzając do pierwotnych instynktów. Blady Król w trosce o swoją posadę zaczął eksperymentować z samą pustką, by uwięzić swojego politycznego przeciwnika w tak zwanym pustym naczyniu, istocie pozbawionej rozumu, mowy i woli. Zupełnie jakbym czytał o sobie. Mając plan idealny, król wraz ze swoją małżonką, Białą Damą, która swoją drogą była drzewem, zaczęli masowo produkować potomstwo, mając wobec niego tylko jedno wymaganie – być idealnie pustym, które mogłoby zamknąć w sobie Radiance. Okazało się to najwyraźniej ciężkim zadaniem, albowiem żadne z ich dzieci nie nadawało się do tego zadania, a zrobili ich całkiem sporo. A na jak kochających rodziców przystało, wszystkie niechciane płody utylizowali w otchłani. Po wielu próbach królowi udało się spłodzić, jak mogłoby się wydawać, idealne puste naczynie, nazwanym Pustym Rycerzem. Ty, patrz, tytuł gry. Potomek króla i damy stał się więźniem dla Radiance oraz dla pewności został zamknięty w czarnym jaju, zapieczętowany przez trzy owady, które poświęciły swoje życia, zapadając w wieczny sen dla dobra Hallownest. Byli to Lurien the Watcher, fan podglądania robaczych panienek przez teleskop na szczycie City of Tears. Darzył ogromną sympatią do bladego pana, więc nawet nie zawahał się na przystawaną propozycję. Monomon the Teacher, meduza zamieszkująca mglisty kanion, a z zawodu wykładowczyni entomologii na robaczym uniwersytecie. Jednym z jej uczniów był niejaki Quirrell, którego przed przystąpieniem do ostatniego zadania podarowała swoją maskę, pełniąc dodatkową ochronę. Hera the Beast, królowa pająków z terenów Deepnest, zgodziła się na zostanie orędowniczką czarnego jaja pod warunkiem, że blady król zrobi skok w bok i wytarmosi za odwłok. Widocznie para królewska żyła w otwartym związku, gdyż drzewiasta pani nie miała nic przeciwko.
Ej, ciekawe, czy zasada 34 się tyczy Hollow Knighta jakaś.
W wyniku tego romansu na świat przyszła Hornet, księżniczka i obrończyni królestwa Hallownest oraz protagonistka nadchodzącego sequela, którego w sieci mianują GTA 6 w gatunku indie z uwagi na czas trwania produkcji. Tytułowy Pusty Rycerz początkowo trzymał Radiance w ryzach swojego pustego łba, lecz oczywiście coś musiało się spieprzyć. Z czasem ona zaczęła przejmować kontrolę nad jego umysłem, albowiem okazało się, że nie był taki pusty, na jakiego się zdawał być. Spędzając czas ze swoim starszym, związał z nim ojcowską więź. Widocznie grali ze sobą w piłkę albo sklejali modele samolotów, nie wiem. A przy okazji fejkując, jaki to z niego pustak, byle tylko mu zaimponować. To wystarczyło, by światłość przejęła kontrolę nad jego umysłem, uwalniając zakażenie. A Blady Król zrobił to, co każdy szanujący się przywódca w tej sytuacji by zrobił.
Zawinął kiecę i wraz ze swoim dobytkiem spieprzył do umysłu jednego ze swoich wartowników. To wszystko doprowadziło do upadku królestwa Hallownest i ponownego rozprzestrzeniania się infekcji kontroli umysłu przez Wielką Ćmę. Nie wszystkie robale jednak padły ofiarą zarazy, tak jak na przykład prymitywne pajęczaki z Deepnest czy modliszki, które były na tyle inteligentne, że oparły się pomarańczowemu brainrotowi. Jednak trafiły się jednostki, które świadomie dawały się zarazić w celu uzyskania większego buffa. Hornet pozostała w królestwie Hallownest, a przynajmniej z tego, co z niego zostało, sprawując ochronę nad królewską pieczęcią, symbolem władzy nad Hallownest, który to posiadacz z automatu stawał się jego władcą. W międzyczasie trwania infekcji kilka robaczych naczyń Bladego Króla przeżyło na dnie otchłani i udało się z niej wydostać. Jednym z nich był rycerz, który powrócił najprawdopodobniej zwabiony do królestwa w momencie ponowienia zarazy. Przyjdzie mu walczyć z wieloma przeciwnikami i bossami, ulepszać zdrowie, broń, umiejętności, zbierać znajdźki w postaci pamiętników, pieczęci czy talizmanów zwiększających umiejętności pasywne robaczego rycerza. Oraz przyjdzie poznać mu historię upadku Hallownest i dokonać jednego z kilku możliwych zakończeń. Pierwsze zakończenie następuje po pokonaniu trzech strażników snów, wchodząc w ich sny przy pomocy Dream Naila, narzędzia pozwalającego zaglądać w sny i myśli istot, łamiąc w ten sposób pieczęć czarnego jaja. W świątyni protagonista stacza walkę ze swoim bratem. Wiedząc, że przegrana jest nieunikniona, próbuje się osłabić, zadając sobie ciosy, ale wpływ Radiance nie pozwala mu się poddać. Po zadaniu ostatecznego ciosu protagonista przejmuje rolę pustego rycerza, stając się nowym naczyniem, które więzi infekcję. Zostaje zamknięty w świątyni Czarnego Jaja, podczas gdy Radiance pozostaje nietknięta w świecie snów, a cykl cierpienia Hallownest nadal trwa. W innym wypadku, jeśli rycerz przed stoczeniem walki ze swoim bratem pozyska piętno króla, to przed wejściem do świątyni spotka Hornet, która obiecuje pomóc w walce z Hollow Knightem. Przebieg walki jest taki sam do momentu ataku przyrodniej siostry i skrępowania brata. Jeśli protagonista nie posiada wystarczająco wzmocnionego Dream Naila, Hornet zostanie znokautowana, a walka potoczy się jak poprzednio. Tym razem zamykając obydwoje rodzeństwa w czarnym jaju, co jeszcze bardziej jest pesymistycznym zakończeniem.
Natomiast jeśli rycerz wystarczająco ulepszy ostrze snów, będzie mógł wstąpić do umysłu Hollow Knighta i stawić czoła
Samego szatana, pana zniszczenia, gwiazdy zarannej antychrysta, diabła, biesa, Lucyfera, księcia ciemności, Belzebuba, upadłego anioła, kusiciela, Beliala, Lewiatana wielkiego smoka, króla babilońskiego, władcy Tyru, kusiciela, syna zatracenia, ojca kłamstwa, przechuj chuja nad najchujowsze chuje.
U kulminacji bitwy robaczy rycerz przebiera postać cienia, który dokonuje ostatecznego ciosu na ćmie, by zostać pochłoniętą przez pustkę, kończąc jednocześnie infekcję. Hornet budzi się w miejscu już nieobecnego jaja, tuż przy rozbitej skorupie pustego rycerza, symbolizującego poświęcenie dla dobra Hallownest. Uwolnione stają się również cienie porzucone w czeluściach otchłani, mogąc wreszcie zaznać spokoju. Pozostaje jeszcze jedna ścieżka zakończeń związana z dodatkiem Godmaster. Mianowicie w królewskich akwenach na wysypisku pojawia się postać spoza granic Hallownest, poszukiwaczka bogów, owinięta w bandaże i nosząca złotą maskę. Reprezentuje plemię, które opuściło ojczyznę po zniknięciu ich bogów. Używając ostrza snów, rycerz przenosi się do jej umysłu, do lokacji zwaną Domem Bogów, gdzie w panteonach stacza walki z bossami z gry. Na końcu najtrudniejszego wyzwania protagonista mierzy się z absolutną światłością. Pokonanie jej doprowadza do pojawienia się Lorda Cieni, który pochłania Radiance w ciemności. W konsekwencji otchłań pochłania również samą poszukiwaczkę, a Lord Cieni manifestuje do fizycznego świata Hallownest.
Jeśli jednak przed stoczeniem walki podarujemy jej delikatny kwiat z zadania pobocznego, Lord Cieni pozostanie w jej umyśle, rozpływając się w powietrzu wraz z nią i protagonistą gry. W obu przypadkach zaraza zostaje zażegnana, a z świątyni Czarnego Jaja uwalnia się pusty rycerz, z którym to Hornet najprawdopodobniej przygotowywuje się do walki. No i to by było na tyle. Jeszcze jest w sumie jedno zakończenie z panem Grzybem, z tym tajemniczym cliffhangerem to be continue, ale moją teorią jest, że twórcy po prostu sami najedli się za dużo grzybów i po prostu strollowali graczy, doprowadzając do różnych teorii spiskowych związanych z nim. Być może zostanie to wyjaśnione w sequelu, a może nie. To już niedługo się w sumie okaże. Dzięki za oglądanko i pozdro. Rybeczku.